Żyjemy w świecie, w którym uwaga stała się cennym zasobem. Niestety nie dla nas, ale dla firm technologicznych, które zrobią wszystko, byśmy nie oderwali się od ekranów. Jak to się stało, że jesteśmy bardziej rozproszeni niż kiedykolwiek? Jak nasz mózg reaguje na ten ciągły szum informacyjny? I co możemy zrobić, żeby odzyskać kontrolę nad swoim skupieniem? Sprawdźmy. Nie jesteśmy rozproszeni przypadkiem. To efekt działania ekonomii uwagi. Firmy technologiczne nie sprzedają nam darmowych aplikacji, ale naszą uwagę sprzedają reklamodawcom. Każda sekunda spędzona na przewijaniu ekranu to dla nich realne pieniądze. Media społecznościowe i aplikacje wykorzystują algorytmy, które uczą się naszych zachowań, by podsuwać nam treści, które najdłużej nas zatrzymają. Powiadomienia, nieskończone przewijanie i personalizowane rekomendacje to haczyki, które sprawiają, że trudno nam się oderwać. Kolejnym powodem, dla którego nieustannie sięgamy po telefon, jest FOMO, Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że coś nas omija. Boimy się, że jeśli czegoś nie sprawdzimy, przegapimy coś ważnego. Nasz mózg traktuje to jak zagrożenie, co powoduje stres i uzależnienie od ciągłego bycia online, gdyż każde powiadomienie wyzwala dopaminę, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za uczucie przyjemności. To ten sam mechanizm, który działa w uzależnieniach. Czy możemy to zmienić? Tak. I w kolejnych częściach filmu pokażę Ci, jak wyrwać się z tej pułapki i odzyskać kontrolę nad swoją uwagą. Każde oderwanie się od pracy, nawet na kilka sekund, ma swoją cenę. Może się wydawać, że szybkie sprawdzenie wiadomości czy powiadomienia to drobiazg, ale nasz mózg działa inaczej. Za każdym razem, gdy przerywamy koncentrację, potrzebujemy nawet kilkunastu minut, by wrócić do pełnego skupienia. A jeśli rozproszeń jest wiele? Cały dzień może minąć na ciągłym wchodzeniu i wychodzeniu ze stanu głębokiej pracy. Badania pokazują, że po każdej przerwie nasza efektywność spada. Gdy coś nas rozproszy, na przykład telefon, powiadomienie czy rozmowa, mózg musi na nowo zbudować kontekst zadania. To jak próba czytania książki, gdy co chwila ktoś przewraca kartki na losowe strony. W efekcie nie tylko tracimy czas, ale też popełniamy więcej błędów i wykonujemy pracę mniej dokładnie. W rezultacie szybciej się męczymy, a nasza zdolność do głębokiego myślenia maleje. Zjawisko to nazywa się zmęczeniem poznawczym i objawia się spadkiem kreatywności, trudnością w podejmowaniu decyzji i większą podatnością na stres. Długotrwałe życie w trybie rozproszenia wpływa nie tylko na naszą produktywność, ale też na zdrowie psychiczne.
Brak głębokiej koncentracji zwiększa poziom stresu, pogarsza pamięć i prowadzi do uczucia ciągłego przeciążenia. W efekcie czujemy się, jakbyśmy cały czas byli zajęci, ale jednocześnie nie osiągali niczego znaczącego. Jeśli chcesz pracować efektywniej i jednocześnie zadbać o swój umysł, warto nauczyć się kontrolować dystrakcje. Największym wrogiem naszej koncentracji są urządzenia mobilne i aplikacje zaprojektowane tak, by stale przyciągać naszą uwagę. Powiadomienia działają jak cyfrowy odpowiednik kogoś, kto co chwilę puka nam do drzwi, wybijając z rytmu. Nawet jeśli nie odbierzemy powiadomienia od razu, sama jego obecność budzi w nas ciekawość i rozprasza myśli. Sposoby ograniczania urządzeń mobilnych to na przykład tryb nie przeszkadzać. Większość telefonów pozwala na całkowite wyłączenie powiadomień na określony czas lub dla wybranych aplikacji. Można także skorzystać z aplikacji blokujących, które pomagają ograniczyć dostęp do mediów społecznościowych, np. Freedom, Forest czy Cold Turkey. Natomiast jeśli masz problem z ciągłym sięganiem po telefon, zostaw go w innym pokoju podczas pracy głębokiej. Może się wydawać, że wielozadaniowość jest efektywna. Często myślimy, że robimy kilka rzeczy naraz, więc teoretycznie szybciej osiągamy cele. W rzeczywistości jednak nasz mózg nie jest przystosowany do prawdziwego multitaskingu. Zamiast tego przełącza się między zadaniami, tracąc czas i energię. Oto kilka technik, jak unikać wielozadaniowości. Technika jednego zadania. Zamiast próbować robić kilka rzeczy naraz, skup się w pełni na jednym zadaniu. Blokowanie czasu na konkretne działania, na przykład sprawdzanie maila tylko o określonych porach zamiast co kilka minut. Metoda Pomodoro, 25 minut intensywnej pracy, 5 minut przerwy, to skuteczny sposób na utrzymanie skupienia bez przeciążania umysłu. Kolejnym ważnym elementem jest nasze otoczenie. Nasz mózg reaguje na bodźce wokół nas. Hałas, bałagan czy nawet niewygodne krzesło mogą sprawić, że trudniej nam skupić się na pracy. Aby skutecznie się skupić, warto stworzyć przestrzeń sprzyjającą koncentracji. Oto kilka pomysłów. Wydzielona przestrzeń do pracy. Jeśli to możliwe, pracuj w jednym, stałym miejscu. Minimalistyczne otoczenie. Ogranicz ilość przedmiotów na biurku do absolutnego minimum. Mniej przedmiotów to mniej okazji do rozproszenia. Odpowiednie oświetlenie. Najlepiej naturalne światło lub ciepłe, łagodne lampy. Jasne zasady z domownikami. Jeśli pracujesz w domu, ustal czas, w którym nie należy ci przeszkadzać. W pogoni za efektywnością łatwo zapomnieć, że nasz umysł i ciało mają swoje ograniczenia.
Nadmierne skupienie na produktywności może prowadzić do wypalenia, chronicznego stresu i pogorszenia zdrowia psychicznego. Dlatego regeneracja jest kluczowym elementem produktywności. Warto wprowadzić do swojej rutyny regularny sen, co najmniej 7 do 8 godzin dziennie. Świadome przerwy, co 60 do 90 minut poprawiają wydajność. Aktywność fizyczna pomaga w redukcji stresu i poprawia zdolność do skupienia. Koncentracja to kluczowa umiejętność we współczesnym świecie, ale nie warto jej rozwijać kosztem własnego zdrowia. Wprowadzenie strategii zarządzania uwagą i ograniczenie rozpraszaczy pozwala pracować efektywniej, a jednocześnie zachować równowagę. Spróbuj wdrożyć choć jedną z omówionych metod i sprawdź, jak wpłynie to na Twoje skupienie i samopoczucie. Masz własne sposoby na walkę z rozproszeniem? Podziel się nimi w komentarzach.